Była podjęta czwarta próba zrobienia promocji pewnej książki. Co jest ciekawe, książka ta, która...
Sumlińskiego.
Ja wiem, że Sumlińskiego. Książka ta jest książką, która została uznana za antysemicką przez gminę żydowską, bo jak wiadomo, dzisiaj antysemita to nie jest ten, kto nie lubi Żydów, tylko ten, kogo nie lubią Żydzi. I wyraźnie Żydzi nie lubią pana Sumlińskiego i wywarli bardzo silne naciski i cztery kolejne miejsca, ostatnio Hotel Park w Warszawie odmówił no, miejsca. Żebym wiedział, to byśmy po prostu zrobili tu u nas w lokalu. To w końcu nie jest żadna wielka, wielka rzecz. No, ale proszę Państwa, no niestety tak się stało. Nie wiem, co jest w tej książce. Ja jak czytam książki pana Sumlińskiego, to jestem zadowolony. Tam jest bardzo wiele informacji, których nie ma gdzie indziej. Niestety połowa z nich to są informacje lekko, lekko przesadzone, tak to nazwijmy, ale ta pozostała jest też ciekawa, czy sobie odświeża pamięć, czytając książki pana Sumlińskiego. W związku z tym nie bardzo rozumiem, czemu taki wielki protest przeciwko książce. No niedługo zacznie się pewno palenie książek, tak już było w pierwocinach Unii Europejskiej czy w III Rzeszy palono książki, więc być może do tego też dojdzie i u nas.